Hej ty, ty tam, tak. Uśmiechnij się. I z takim podejściem możemy zaczynać nagrywanie. Cześć, z tej strony gnomek kropka p l. Mam nadzieję, że macie wspaniały czas na wakacjach. Bawicie się dobrze. I ogólnie jesteście w dobrym nastroju. Jak nie, to mam nadzieję, że ten materiał wam co, chociaż trochę poprawi. Bo wiem, że niektóry, niektórym osobom moje let's play poprawiają humor. I no cóż, zaczynajmy, no. <laughs> I dawno nie nagrywałem tej gry. O, i tam jest pan, który bardzo zły jest. Eee, <laughs> trochę się stało ostatnio. Eee, jest prawie dwa tysiące czterysta e, widzów. To jest masywnie. I chciałbym nowym widzom e, przypomnieć, o nagry- że nie nagrywam tylko Mount and Blade, ale o, też tą grę. E, ktoś mi powiedział, ostatnio w komentarzach napisał, że podczas e, bullet time'u e, jesteś nieśmiertelny. O, oberwałem jednak. E, dziękuję za wszystkie rady, dziękuję za wszystkie kom- pozytywne komentarze, które ostatnio, bo fuck, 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 które ostatnio były. No i no co, no dalej będziemy przechodzić tę grę, no mam nadzieję, że nadal się mną nie znudziliście i nadal mam e, nadzieję, że macie wspaniały czas. <coughs> Przy tej sesji nie będę nic pił. Całe szczęście. E, I spróbuję nagrać jeszcze Lugaru, chociaż wiem, że parę osób mnie o to prosiło, żebym nagrał Lugaru. Jednak mam z tym problem, ponieważ przy Windowsie siódemce nie chce się, nie chcą się zmieniać ustawienia, więc e, no cóż, e, mam nadzieję, że uda mi się jednak nagrać, a jak nie, to najwyżej będzie cztery na trzy. E, no cóż, dobra, to wracamy do gry. Nie mam pojęcia, e, na czym skończyliśmy. Tak dawno w to nie grałem. Kurczę, ja za mało strasznie używam tego skoku. Ale on mi się wydaje taki troszeczkę zbugowany, że skoczymy, fajnie, mamy nieśmiertelność przez parę sekund, ale chwilę później, no zazwyczaj giniemy. No to, to jest, wiecie, skończy się bullet time i dead. I tak what the fuck, no naprawdę. Mm. No i to wszystko. A, i jeszcze no, zapraszam tutaj, u, y, damy tutaj linkora, a nie, nie damy linkora, ponieważ y, YouTube ogranicza się tylko do YouTube'a, co mnie strasznie denerwuje, ale to strasznie. Y, ale założyłem stronę na Facebooku, jak pewnie dużo osób wie. Tam się pojawiały newsy, też jakieś fajne screenshoty czy coś. Y, warto zajrzeć, jeżeli chcecie jakiś fajny content y, oprócz tego, co nagrywam. I tak, i ostatnio byłem jeszcze stream. O Jezu. O Boże. To było, to było straszne. <laughs> Takiego spamu już dawno nie widziałem. A, kurde. A, tutaj jest przycisk.
No ale dobra, postaram się przejść tą grę. E, oczyściłem trochę... Fucking shit! Nie strzelaj do mnie! Fuck. Oh, przykucnijmy sobie. Wysikajmy się. Fuck, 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 fuck! Uuu, damn nigga. You're dead! You're dead, lol, you're dead. Um. O! Ja myślałem, że to ten cały badass cały. O kurwa! O, jebło. E, tak, i w tym let's playu nadal będą e, przekleństwa. Niestety. Musicie się z tym pogodzić. A, denerwuje mnie to, że ciągle y, latam na małym życiu, co... O, fuck, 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 fuck. Nie strasz mnie, proszę ciebie, tak? Um, tak, czemu mówię, że stream był straszny? Ponieważ y, takiego spamu dawno nie widziałem. Myślałem, że będzie to spokojny stream, wiecie, czterdzieści ludzi przyjdzie. Co i tak by było jak na mnie dużo, bo zazwyczaj prowadziłem streamy dla dwudziestu ludzi. E, to było, to jest idealne rozwiązanie. E, no, ale <laughs> zjawiło się dwieście, czego się naprawdę nie spodziewałem. I co było straszne z tego powodu, że tak ludzie spamowali i no starałem się odpowiadać na wszystko, ale yy, nie dałem rady czytać czat. To jest po prostu, to było niemożliwe, żeby to czytać. Nawet ja myślałem, że wolno czytam, ale jakoś tam wyłapywałem pytania. A były naprawdę ciekawe. Dziękuję wszystkim, którzy się zjawili. I naprawdę nie chodzi o to, że ja narzekam czy coś. Po prostu tak, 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 wiecie. Yy, <laughs> myślałem, że... O, wiecie co? Ja ich chciałbym załatwić ingrana, ingramy. To jest potężna broń, ale amunicja do niej zlatuje niesamowicie szybko. Mm, oczywiście! Te, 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 nie, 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 nie. Myślałem, że tam gość leży. Um, dobra, zaskakujemy. Okej, ingram przygotowany. Ingramy, ingram, nie... Are you fucking kidding me? Spadłem do beczki! What the fuck? Czemu straciłem tyle życia? O, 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 dobra. Po, pozamykajmy, nie bądźmy tutaj hamami. O, zobaczmy, czy tutaj... Ty... O, ciekawe, czy tym razem... No, oczywiście. Tym razem przynajmniej nic nie zabiło. Żeby nie wykrakać. Um... I tak, no... I to chyba wszystko z tych ogłoszeń. A, z specjal na dwóch tysięcy widzów prawdopodobnie przyciągnie się i to sporo. Mówię tu sporo jak o... Um, tysiąc widzów może, nie wiem. W każdym razie będę potrzebował. Nie sądziłem, że ludzie tak będą subskrybować. Za co oczywiście jestem niesamowicie wdzięczny. Ale nawet szczerze wam powiem, że gdyby było nawet sto osób, byłbym szczęśliwy robiąc to, co robię, czyli teraz w sumie let's playe. Bo nie liczy się ilość widzów, tylko liczy się satysfakcja z tego, co się robi. Jak to wielu osobom powtarzam, które pytają się mnie o rady let's playowe. Okej. To wygląda jak zamknięte pomieszczenie, więc wyjm wyjmę swoją śrutówę. <laughs> Halo. <laughs> Nie ma nikogo. Shit, no zamykaj się. Drzwi, kurwa, zamknij się. Dupa, nie chcą. Um, tym razem będę mógł nagrać trochę więcej.
Walkiria stanowi zagrożenie.
Mm, łóżki?
Policja, działania, czy śnieżycy.
What the fuck? Nie, nie, sorry. Um.
Max Payne nie ma dokąd uciec.
Jaki stary?
Jesteśmy bliscy schwytania go. Wtedy wydam oświadczenie. Teraz mam ważniejsze sprawy.
O, to ten ziomek, który nas ścigał.
Jim Brawura, zastępca szefa policji, odmówił szerszego komentarza.
Jim Bravo.
Nie licząc podejrzanych zwyczajów żywieniowych, Brawura wydawał się porządnym gościem. Los postawił nas jednak po różnych stronach barykady. Ale zawalił próbę schwytania mnie. Gliniarzy zgubiłem kilka dachów temu. Przynajmniej na jakiś czas.
Mmm, to jest bullshit. To jest taki bullshit straszny. Że gliniarzy on zgubił już. No daj, dajcie spokój. Poszukuję was. Ty, tyle glin, co ja tam widziałem, to jest... No, jedna trzecia nowojorskiej policji. Dajcie spokój, to jest taki bullshit. I ktoś mi ciągle tutaj pyka ze Skype'a. Jezu Chryste, przecież zrobiłem się chyba niedostępnym. Ah, kurde, ludzie.
Słychać go.
Będę musiał przy...
Celujcie w drzwi.
O, yeah! Uleczenie. Jezu.
Dobra, to jest to.
What the fuck?
Za chwilę przez te drzwi wparuje Payne z żądzą mordu w oczach. Albo on, albo my. Wpakuje w sukinsyna tyle ołowiu, że trumny będą musieli podnosić dźwigiem.
Hmm. Ciekawe. Radzę ci spróbować teraz. No co, no co?
Rozwalmy frajera!
<laughs> Gincie. A. Ej, chłopaki. Ognisko? Anyone? Aj, dzięki za ślutówę. Coś mówiłeś o ołowiu chyba. E, proszę pana. E, tak, tak. Czekaj, czekaj, czekaj. Mam dla ciebie jedną odpowiedź. <laughs> O kurwa! Nie, nie. Fuck you game! Fuck you game! To był drugi raz, kiedy... Ale, ale ta gra jest tania. O fuck! Save point.
Dobra, to jest to. Za chwilę przez te drzwi wparuje Payne z żądzą...
No. Mhm, ciekawe.
Dobra, to jest to. Za chwilę przez te drzwi wparuje Payne z żądzą mordu w oczach. Albo on. Rozwalmy.
Spierdalaj.
Dobra, to jest to. Za chwilę. Rozwalmy frajera!
Pizdy. E, wracając do tego, co mówiłem, to... Przepraszam, e, już jestem. E, tak, do zobaczenia w następnym parcie.
Dobra, to jest to. Za chwilę przez te drzwi wparuje Payne z żądzą mordu w oczach.
Bye bye.